Siemanko widzowie, przygotowałem dla was kompilację najlepszych momentów z marca Albercixa i Sumina, miłego oglądania.
Witam.
<laughs> Siema!
Ta, bez kitu pianka taka na kawie i posypujecie mefedronem, kurwa. Boże, jakie to jest...
O! Z kolegą się ten, po chuju będziemy lizać w tym sezonie. Taki dobry jest. O, tak właśnie wyglądam jak ten, jak słucham modelek On Me. To właśnie jestem ja. A to jestem ja słuchając ten. Kizo, coś tam ten. Tak właśnie wyglądam, kurwa, nie? Jak słucham ten Kiza. Kurwa. Wykręt jebany, naprawdę. Mega, mega dobre są ta.
Zaraz wróci pewnie. Faza po grzybach jest najlepsza. Ta, właśnie z halucynkami pizka jest taka pyszna. Mniam.
Dino się wtedy podejdzie. Pierdolę, nie chce mi się do tej mrówki jebanej.
Power on. Bluetooth.
O kurwa. Nie chcę odpalić. Ja pierdolę. Akumulator? Na światłach ciągle stałem, kurwa.
O kurwa mać.
Uwaga, są ostre zakręty, radzę zwolnić.
No nie wykręcam, kurwa, no co jest?
<laughs> Poleciał!
Ja pierdyle.
O kurwa.
Halo, halo, halo. Kurwa, Epic Police. O, a. Jajco. Aha. Okej. I Wojtas nie słyszycie.
No ja też.
<laughs>
To jest według niego.
Co?
No ty wierzysz Liskowi.
Nie, po prostu powiedziałem to, co napisał.
No dobra, tłumacz się.
Jaki typek, kurwa.
No to koledzy już podziękujemy za udział.
No dalej, jaki tym wracają? A co wraca? O kurwa. <laughs> Co jest, kurwa? Akurat jak się w stację wjebałem. <laughs> Co się stało? <laughs>
Ognisko!
Kurwa, ognisko, nie wierzę. I wsadzam sobie pada teraz do dupy.
Tego pewien. Ty w ogóle Wojtas... O kurwa. <laughs> Ale gówno! Ja pierdolę!
Nie degustowałem, kurwa, narkotyków.
What's up, mega? Ja pierdolę, jaka to jest dobra, Boże.
Żule mi końcówce od konewki.
No. Co ty śpiewasz, gościu?
Jedno co pamiętam to ten wąs, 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 wąs. Znacie to?
Ale się śpiewasz, stary.
Ryszard, ty draniu, oddaj rower!
Weź do opery idź.
But real life is worse? Yeah, but in real life, in real life, real life don't have scary black monsters, you know? No, w sensie, kurwa. Like, you know, shadows, oh, like this. <laughs>
Dzień bez słowa na K. No dobra, dobra, okej. Okej, spoko, ok.
No to żadnego słowa na K nie możesz powiedzieć, tak?
A, że tak. O kurde. O kurcze. O kurwa, no jak to?
Zalogowano, o.
Są tu fani Paliona i Wojana, chodźcie, zrobimy razem tort. Tutaj miałam
Nie oglądam takich rzeczy. Jak taki zażynany świnior. Czy coś takiego, czekaj, kurwa, źle ten. Dobra, pierdolę to, co ja będę? <laughs>
Nie lubicie mnie dlatego, że jestem czarny, a może jestem biały i mam ryj ujebany z farby. To prawdziwi Afrykanie, a nie żadni przebierańcy. To mój naturalny kolor włosów po paprajcy. Jestem kurwa czarny tak samo jak mój kolega. What's up, nigga? What's up, nigga? Na klacie Tupac bra, to też mój kolega. What's up, nigga? What's up, nigga?